Cześć, witam Was w otwieraniu prezentów. Obiecałam Wam ostatnio, no, że będziemy otwierać prezenty. No to zaczynajmy do otwierania. Tylko jeszcze napiszę status, żeby nikt nie miał przed, wiecie. A po szkole zdecydowałam, że mogę nagrać boostera, bo mam 7 diaksów i no wiecie. Nagrywam. Boże. Nagrywam. Mega prezenty. Można jeszcze coś dać. No i jak widzicie... Aha, kto powie hej. Oj, gdzie to jest? Aha, dobra, już nie będzie. A, kto powie hej it. No i już. Dobra, zaczynajmy do otwierania. Ciekawe czy... Aha, ktoś mi kupił listę, dlatego że... Bo dodałam nową. Bo miałam pustą. Dobra, pozdrawiam króla, król... Ej, Jezus Maria. Przecież to było moje konto. Królowa... Aha, dobra. Pozdrawiam królowa 503677233. To nie jest mój numer telefonu, po prostu ktoś mi je dał, jakaś dziewczyna, ale ktoś na nim jest, nie rozumiem tego. Ale... O, jeszcze mi ktoś dał. Pozdrawiam i dziękuję. Następny prezent to jest Lebella 7301. Pozdrawiam i dziękuję za... Halo. Boże, jakie ja mam lagi. Dziękuję za... Kurde, halo no. Będziemy tak czekać. Dobra, ubiorę to, zobaczymy, co to jest. Nie, nie wiem. Dobra. Królowa 5 3 6 7 2 3 3. Dziękuję za... Boże, lagi. Włosy fajne. Są takie, no, fajne. O, już mi dają prezenty. I dobra, dziękuję. No halo. Co to ma być, kurde?
Aha, dobra. Pozdrawiam Katy Fazber. Pozdrawiam i dziękuję za. Mam nadzieję, że jak nagram, to będzie widać ten, bo ostatnio mam taką dziwną kamerkę zamazaną. Mam nadzieję, że będzie widać wszystko. Nie, po prostu zaraz zabiję. Poczekajcie, przerwę na chwilę ten odcinek. No i się wyloguję z konta, zaloguję, podłączę internet i odłączę. I potem znów podłączę i zaraz wracam. Okej, już się logujemy. Po prostu miałam zły zasięg, bo powiedzcie, czy u was pada, czy u was nie pada, bo u mnie bardzo straszny wiatr. Pada deszcz, ale nie ma śniegu. Dobra, ładuj się szybciej, bo ja zaraz muszę kończyć odcinek, bo idę do szkoły. Ale ja wyglądam. Co tam dostaliśmy? Aha, no to nic. Dobra, pozdrawiam Carlisber. Co tam, nie umiem tego czytać. Nie, nie umiem przeczytać. O, ale fajne usta, pozdrawiam cię. Pozdrawiam X Liska X. Pozdrawiam i dziękuję za bluzkę. I widzicie, teraz nie ma tego. Pozdrawiam Myspowy. Pozdrawiam i dziękuję za. Ale dałeś mi prezent. Po prostu super. O, to jest moja największa, najulubieńsza fanka. Ona jest moją fanką. No i ona mi daje prezent, listy, pozdra, grafy, pomaga mi w levelu. I dzięki niej mam 14 level, 7 diaksów, nie? I tyle kasy. No i tyle ciuchów, bo mam, teraz mam chyba 317 stron, bo ona mi daje dużo prezentów. No i w ogóle listy mi daje. Dziękuję, to jest z mojej listy, będę miała do kompletu. Pozdrawiam Darina. Pozdrawiam Darina i dziękuję za bluzkę z mojej listy. Ona mi dała listę, więc się nie przejmujcie. Darina, dziękuję za W, A. Te spodnie. Darina, dziękuję za pewnie te kwiatki, a nie włosy. I dziękuję, pozdrawiam Anka 112, Anna, dziękuję za i pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Pozdrawiam Anka 112, Anna i pozdrawiam Cię i dziękuję za. Boże, dlaczego pozdrawiam, pozdrawiam i dziękuję za. Tak trochę dziwnie się czuję, jak tak mówię ciągle. O, jakieś nowe, nowe. No super. I to jest ten cały look z mojej listy, tylko oprócz tych butów. Dobra, pozdrawiam Elena 3126 i dziękuję za okno. Super. Ja też mam okno, ale super, dziękuję, no. Dobra. <clears throat> Czekajcie, bo aż gardło boli, bo ja zawsze... Uff. Dobra. Pozdrawiam Magdawacz Wiktorioczek 963, ale nazwa. Jeśli coś dziwnie przeczytałam, to możecie mnie poprawić. Pozdro! Dziękuję, mówiłam, że ona jest kochana. Dziękuję, pozdrawiam cię i dawajcie jej pozdra, ona wam zawsze odda. Ona jest super. Dziękuję ci. Ojejku, naprawdę jesteś kochana. Czarna Rajd i pozdrawiam cię i dziękuję za starego roku. Aha, to spoko. Czarna Rajti i dziękuję, pozdrawiam, dziękuję za budki. Pozdrawiam Czarna Rajti, pozdrawiam cię i dziękuję za włosy, ale fajne nawet. Wiesz, dziękuję ci bardzo. O, jeszcze tylko 3 prezenty. No akurat. Pozdrawiam kropeczka 55637, dziękuję za z listy. Sati Faraber, dziękuję za. Pozdrawiam cię, dziękuję za usta. Zuza 247247, dziękuję za. <gasps> O, to jest fajne, dobra. Dziękuję wam. Muszę sobie zrobić loka. Aha, i ty. Gdzie ty jesteś? Ty, kup mi listę, kup, proszę! Żartuję. Jeśli nie chcesz, to nie kupuj. Dobra. No, to odebrałam wszystkie wiadomości. No, to chyba już na dzisiaj koniec, myślę.
I jak wrócę ze szkoły, to dawajcie mi grafy, pozdra. Ja wbiję sobie level. Koniec odcinka. Po szkole Bo Oster. Kto pomoże, niech daje pozdra i grafy. Pa, pa. No i to na dzisiaj koniec, więc pa, pa.